Cześć, nie ma to jak robić pizzerynki z rana do szkoły. Ale zjadłabym. Mm.
I wish I could give you up, but you're my new favorite drug. Enter into my blood, run with my toxic love. Look how you make me happy. You take a hold of me. You take a hold of me.
No, dzień dobry po raz drugi, bo wcześniej tak się nie witam. Tak przychodzę do Was na sekund pięć pogadać e, i wstawię to od razu na kanał, bo powiem Wam, że wczoraj nic nie nagrywałam, dlatego że mieliśmy, mamy, nie wiem, myślałam, że to takie jednodniowe, małą awarię, młody ma temperaturę. W ciągu dnia super się czuł, nie było widać, że jest chory, ani katar, ani nic. Yy, a wieczorem gorący, wiecie, jak tamta noc była tragiczna, dopiero gdzieś po drugiej usnął. Dałam mu nurofen, chyba, no coś na gorączkę. Yy, to nie było, powiem Wam, takie łatwe, dlatego że dałam mu to na gorączkę, wcisnęłam nawet, bym powiedziała, to w niego, połknął, ale tak troszeczkę i chciałam troszkę, żeby jeszcze, no nie pomyślałam. No i jak mu dałam trochę więcej, no to będę zygał, będę zygał, mama. No i puu, wyżygał. Więc zwrócił i praktycznie no troszkę kolacji, bo tam też mleka trochę było, no i podejrzewam, że cały i całą noc już, no już mu nic nie dawałam, nie. Tam trochę pił tylko, kręcił się, wiercił się, nie mógł spać. No ja oczywiście też nie spałam, prawda. Yy, trochę spał, ale tak przez sen się kręcił, nie wiem co. I tak wiecie co, rano wstał, jak gdyby nigdy nic, W pełni sił, biegał, skakał. Ja wczoraj poszłam później wieczorem jeszcze pobiegać, tak miałam nie iść pobiegać, potem w końcu poszłam. Po dwudziestej chyba było, jak poszłam z Nikolą. Yy, ale on wszystko w pokoju, spoko. No tak późno jeszcze go nic nie było, zazwyczaj wiecie, temperatura na wieczór łapie. No ale to było gdzieś koło dwudziestej, a on był taki, wiecie, no, zadowolony, więc sobie pomyślałam, mówię, może taka jednodniówka, choć tak kiedyś mieliśmy. Nie wiem co to, ale tak też mieliśmy kiedyś i przy Nikoli też tak miałam. No i yy, wracam, a on taki już, czy ile nas nie było? czterdzieści minut. Jestem tutaj. No już idę, misiu, łóżko ścielimy i ten, zabawki trzeba poukładać. Ubieramy się, bo on sobie leży, bo jest godzina, yy, rozładował się, o, ósma pięćdziesiąt osiem. No i e, patrzę, nie, no temperatura. Ale pomyślałam sobie, nie, nie wiem, czy tak można, ale zadziałało to. Więc mówię, jak to mu przeka- przekabacić go, żeby to połknął. Mówię, nie będę mu tak na siłę, bo nie chcę, żeby znowu zwrócił. No bo to nic nie da, nie? I tak mówię, kurczę, może wlezmę troszeczkę, mm, doleję do wody. Miałam wodę przygotowaną i tego Nurofenu do wody dałam i żeby on widział, bo on to musiał widzieć, że nalałam sok malinowy i on sobie to wypił. I jak on sobie to wypił, to to zadziałało, bo temperatura mu później zeszła. Yy, ja wiem, że różne są metody, że niektórzy w ogóle nie dają nic na temperaturę i tak wiecie. No ale ja widziałam ewidentnie, że to nie było, że on ma temperaturę i jest taki, wiecie, troszkę zmęczony, ale tylko po prostu go to męczyło, już był taki marudny i taki, no. Więc yy, to też nie dostał jakiejś wielkiej dawki, tylko dostał nawet połowę tego, co on powinien wziąć na jego wiek i wagę. I, i powiem wam, że to wypił i to pomogło, bo normalnie te środki na gorączkę, one działają kilka godzin, a potem ta temperatura i tak powraca w nocy, a on przez całą noc nie miał. Już ja nie wiem. Nie wiem, jak to będzie dzisiaj, ale kataru nie ma. Czy co, w buzi już zaglądałam mu do buzi, mówię, może ząb mu rośnie, może pleśniawkę ma, bo ja przy Nikoli mieliśmy tak, że nawet nie wiedziałam dopiero te później, nie, że ona miała temperaturę i też nie chciała jeść, no tylko, że on je. A okazywało się, że ona miała pleśniawki. No a tylko, że ten do buzi tak nie pcha, a Nikola wszystko z podłogi, jak odkurzacz była mała. No nie wiem, zobaczymy, jak ta noc będzie. Też tej nocy tak spał, ale się kręcił. Yy, zobaczymy. Dobra, ja korzystając z okazji, że jest pogoda, zabrałam się za sukienkę, bo przecież mam niedługo komunię i pranie to już wy, wy wiecie ten, ale muszę ją przeprać. No i musiałam, tutaj wić i leży. Yy, musiałam sobie ramionczka, można było przy, podszyć troszkę, bo jak ją oddawałam do krawcowej, to chciałam, żeby mi doszyła ramionczka, ale ja myślałam i chyba powiedziałam, ale nie wiem, w sumie nie wiem, regulowane, nie? No, a one są za luźne, więc musiałam troszkę sobie podszyć tu z tyłu i idę ją wyprać, póki jest pogoda. Jeszcze muszę sobie ogarnąć buty, żeby później nie szukać. No ja mam nadzieję, że to takie krótkotrwałe. Z samego rana robiłam jeszcze pizzerniki do szkoły, bo dzisiaj mają jakieś tam, coś tam mają w szkole.
I każdy coś przynosi, więc... Jeszcze sobie poparzyłam palca przy okazji. Tutaj się wczoraj oparzyłam, tutaj dzisiaj. No. No i zobaczymy, jak to będzie, bo ja muszę dzisiaj jechać troszkę rzeczy załatwić. O, jestem głodna. Brzuch mi burczy. I nie wiem, jak to zrobić, bo nie wiem, jak ja go zostawię. I jutro też najlepsze z tobą, jutro mam fryzjera. A miałam głowę sobie umyć, ale w sumie, jak ja jutro mam fryzjera, to bez sensu, nie? E, na godzinę szesnastą i nie wiem, co mam tu zrobić z młodym, bo nie będę miała go z kim zostawić. Uhuhu. No nie wiem, będę muszę zadzwonić do mojej mamy jeszcze dzisiaj, czy może mogłabym go podrzucić. Yy, bo muszę jechać do banku, a nie wiadomo nigdy, ile się tam zejdzie, muszę tam pozałatwić jakieś tam rzeczy, coś tam dzwonili. Yy, bo ostatnio byłam, to powiem wam, czekałam chyba czterdzieści minut, taka długa kolejka, jeszcze jakaś awaria. Jak to w bankach jest. No, nie wiem, zobaczę, idę to przeprać. Mam nadzieję, że jak ją przepiorę ręcznie oczywiście, to ona była, wiecie, dotykana i w ogóle, bo ona u krawcowej była podszywta, podszewka była doszywana, bo okazała się trochę za bardzo przezroczysta. W sumie ona miała podszewkę, ale ta podszewka taka cienka, że było widać majtki. No tak. Zależy jak się ułoży, bo ona dużo takiego materiału ma, no ale jednak oddam. Więc muszę ją prze-, przeprać tak ręcznie i idę ją wysuszyć, bo tak jak mówię, jutro ma padać deszcz. Nadają, tak mam nadzieję, że się pomylą. Dzisiaj jest tak pięknie, cieplutko, że tak jest fajnie, jak się wychodzi. Ale nie wiem, czy mam z nim wyjść na dwór, czy w ogóle przy temperaturze. No ale nie ma temperatury teraz. Jest rześki i w ogóle taki haha, hu, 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 hu. Nie wiem, co to może być. Czy to są jakieś początki infekcji. Nie lubię czegoś takiego. Wszystko na szczęście mi przyszło, co wam ostatnio mówiłam. I dla Nikoli też. Dzisiaj zaśmiała, zaśmiałam się dzisiaj do Nikoli, wczoraj dobrałam tą paczkę, że jak było zimno, to, yy, nie, to, to nie miałam nic dla niej, nie? A jak jest teraz ciepło, już idę, ptysiu, to jest za ciepło na to, ale to się przyda. Słucham, Nunu! Co tam, kotku? Mam nadzieję, że tego, wiecie co, nie trzeba będzie prasować. O, no, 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 no. Dobra, idę się później ogarnąć jeszcze i zobaczę, co moja mama, czy ona będzie w domu, czy nie, bo nie chcę go brać, ale jak będę musiała, to go wezmę, nie? Bo jutro, jutro za późno, nie mam czasu. Ojejku, sorry. Co? Idę, chowam te gary, bo wyciągałam wszystko wczoraj, żeby dzisiaj nie szeleścić i wiecie, tak walić, jak będę robić te pizzynki, bo je trzeba było na świeżo zrobić, a nie, żebym sobie zrobiła je wczoraj, bo one były takie miękkie, wiecie, nie? I jeszcze czekałam, aż ostygną. No. No więc tak, wczoraj byłam też na zakupach z Nikolą i powiem wam, że
Nie wiem, co chciałam powiedzieć. Nie wiem. Dzień mamy niedługo jest. Muszę zadzwonić do mojej siostry, co to tam będziemy ten... No dobra, nic nie mówię więcej, bo... Mm, dobra. Tak to tu wiecie, różnie osoby oglądają, ja oglądając na mamie, ostatnio jak byliśmy włączając YouTube'a bajkę młodemu, to wiedziałam, że mm, jestem tam w proponowanych, więc yy, albo dziecia, dzieciaki oglądają, w sensie Ania, <laughs> albo moja mama, więc no wiecie, za, chyba nie będę tutaj za dużo mówić, jeśli chodzi, no. E, dobra, muszę dzisiaj poćwiczyć, wczoraj nie ćwiczyłam ręki mojej, ale jest taki ten intensywny progres. Zobaczcie, jak ja mam rękę trzymam. Wow. No, jakaś jestem strasznie blada u was. Naprawdę taka jestem biała? No dobra, tutaj nie... Nie wiem. Dobra. Idę sobie. Yy, bo co tutaj będę gadać, nawijać, nie? Dajcie znać, jak wam dzień mija, jaką macie pogodę. Czuję taką suchą skórkę, muszę sobie peeling zrobić. Ale już mi się to wszystko wygoiło. Miałam ostatnio takie czoło w krostkach. Ej, widzicie, zamówiłam paczkę. Ale nie jakąś szaleją, szaleńczą. Jakoś w tych paznokciach. A czy ja wam mówiłam? Nie wiem. Naszło mnie. Mówię, ja sobie tak bardzo chcę, chociaż mam jeszcze jedną paczkę do zamówienia, znaczy mam, ale to są rzeczy takie, co chyba sobie zamówię na Sheinie, to zapłacę tam po dwa trzy złote, a nie po trzydzieści czterdzieści za jakiś pędzelek, bo chyba za czterdzieści złotych to ja bym mogła mieć bardzo dużo pędzelków, jakichś brokacików, cyrkonii, folii, czy nawet suszonych kwiatków, bo tu jak patrzyłam, no to po dwadzieścia parę złotych mamy parę suszków, a na te, na Sheinie widziałam po trzy złote, no to nie, tam bym zamówiła z pięć cztery rzeczy i były ponad stówkę. Aha, nawet więcej. A tutaj za stówę to bym miała tyle i chyba sobie tak zrobię. Nie będę chyba to zamawiać. A zamówiłam, wiecie co, kilka lakierów. Taki zestaw był fajny, o którym wam mówiłam, że nie, czy nie wiem, czy mówiłam. Był fajny zestaw i nie mogłam go znaleźć, a potem jakoś odnalazłam go i mówię, dobra, to zamawiam. Poza tym znam tą firmę, mam lakier chyba z jeden, <laughs> prawda, ale jest genialny, naprawdę bardzo dobry, czy dwa. Yy, więc przyjdzie, to wam pokażę. No to więc yy, mam ochotę sama sobie pomalować, bo teraz yy, ta dziewczyna idzie na urlop, ale te mi się bardzo podobają. Co prawda tutaj nie wygląda tak, bo tu wygląda, jakby tylko jeden zygzak był, ale tutaj jest, jest jeszcze biały pomiędzy tym. Chociaż tak naprawdę mówiąc o zygzaku, chodziło mi o to, że ten biały będzie przy tym, no ale dobra. To jak ostatnio miałam, no ale okej, tak też jest. No ja bym zrobiła trochę to inaczej, no ale ogólnie mi się bardzo podobają i chyba sobie sama zacznę robić frenche. No i tak mówię, jakieś lakiery, muszę zrobić poprzebiórkę, poprzebierać, bo mam tam jakieś lakiery, które już na pewno się nie dodają, bo ja już pamiętam kiedyś jak robiłam, malowałam paznokcie i otwierałam niektóre, to one już się porozwarstwiały, bo są tak stare, więc ja je muszę powyrzucać. W ogóle jakiś kuferek sobie muszę kupić, jak, jak moja Bratowa, ona ma taki kosmetyczny, na kosmetyki, ale tam powkładała sobie mm, lakiery. Takie coś bym chciała, bo ja mam w takim pudełku kartonowym, a część rzeczy w takim plastikowym, tam kiedyś kupowałam. A najlepiej jakby to było zamykane, nie? I tak będę robić segregację, więc to wywalam dużo rzeczy, ale bym wzięła właśnie do tego kuferka, żeby było wszystko w jednym i tak ładnie poukładane, a nie tak, wiecie, że się przewraca i w ogóle. No, jak przyjdzie mi to, to będę miała, wiecie. No i tylko te pędzelki jeszcze sobie muszę, ale mam bąbella, przeparzyłam. Yy, pędzelki, bo ja miałam tam jakieś, ale wiem, że już mi się poniszczyły, powyginały. No, tylko potrzebuję dobrych cążek. Możecie im polecić teraz i rozłączam się, bo cążki potrzebuję, bo kupiłam jakiś czas temu. Yy, kiedyś kupiłam w jakiejś drogerii, a teraz ta drogeria została zlikwidowana u nas, a one naprawdę były takie dobre, a potem skupiłam sobie też w Rossmannie, no kurde, takie tępe, nie wiem czy tępe, takie yy, szarpiące, a inne kupiłam, to jest takie odbijają się, ja nie lubię tych, co tak się odbijają. Idę! Ja lubię jak sama sobie, wiecie, nie? Bo nożyczkami nie wiem jak się, nie, wolę chyba cążki, bo cążki to sobie, wiecie, yy, u stóp nawet jak robię sama, to te, jakoś tak wolę cążkami lepiej dla mnie dojść, ale nie wiem gdzie kupić, tylko żeby były dobre. Dobre, ostre i bez tego odbijającego się, tej blaszki odbijającej się. Bo one mają wszystkie te blaszki, tylko ta blaszka przy niektórych, wiecie, że sami naciskacie i sami sobie to one robią tak, a tamta blaszka jest taka, że to samo się tak ciu, ciu i to właśnie mi przeszkadza, ale nie wiem gdzie to kupić. No dobra, już niedługo jadę na te moje rzęsy, bo jakoś takie są wyblakłe. I chyba sobie zrobię znowu z tym niebieskim, bo ja mam tutaj różowe, ale nie są wcale widoczne. Wcale, a wcale, a ja bym chciała, wiecie, jak, jak coś robię różowego, to żeby to było naprawdę widoczne. Jak dla mnie to za mało widoczne. Dobra, idę ją wyprać i powiesić. Mam nadzieję, że będę się dobrze czuła w tej długości. Jakąś fotkę, czy tam coś tam nagrałam, to zobaczcie, teraz nic nie pokazuję, bo to jest taka długość, yy, nie to długie, nie to krótkie, takie po środku, medium i ja, ja w takich sukienkach się tak trochę też, yy, no tak, yy, sama nie wiem, jak ja się czuję. No więc najlepsze to, że Nikola ma taką samą, taki, chyba taki sam kolor, prześwietlony. Dobra. Idziemy się ubrać, jak się czujesz? Jak się czujesz? Pokaż. Dobrze się czujesz? To jest... Przepraszam. Usiądź. Dobra, to chodź. Opsa, o, jakie to ciaski. O matko, Oskar, co ty, co ty jadłeś? Co ty jadłeś? Coś ty jadł? Poczekaj. Coś ty jadł? Co jadłeś?
Miałem.
Nie wiesz? Mm.
Jadłem obiad.
To chyba kiedy? Jak ty?
Teraz.
Nie było obiadu.
Ale są dobrze mój.
Dobrze, to powiedz papai.
Papa.
Ale tam patrz się, powiedz papa.
Papa.
Do jutra. Co? Co?
Ale
<laughs> Masz mikrofon? Ale troszeczkę dalej możesz mieć, no.
dalej.
I co powiesz?
Mano.
O, dobra, to pa, pa.
Nie papa.
Nie pa, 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 pa.
Nie papa.
Nie? A co? Trzeba było przyjść wcześniej, to byś tutaj mógł pogadać.
Papa.
A tak to zobacz, mama już nagadała czternaście minut, a kończę.
Nie papa. Pa.